I również przepiękne grzybki szydełkowe, które można na choince powiesić. A zatem bardzo serdecznie zapraszamy. No jeżeli jakaś pani chce mieć zimową opaskę na włosy, zwiąże
Доброго дня.
Más tarde puede ser, puede ser. Tú me avisas. 16, 17, ok. Le pregunto.
Mają jeszcze inne ostro. To jest to samo.
Dobra.
Tu mam.
Still mixed probably.
Patrz, jakie to jest ładne. Ale i tak fajnie. Te dwa to są do ciebie i dla Lesa. Co?
Ma pan ten ciężko ten.
Tak, te są.
Boczek gada, więc może być wszystko dobrze. Dziękuję ślicznie. Tak. Teraz pani.
A pani chciała gdzieś tu na
Takiej rocie. Chicken.
Wystarczy zacząć. Potem to samo.
Takiej rocie. Chicken.
Er de meget søde.
Również zabijamy
Te dwie są po 350, reszta jest po 300 zł. Kolor jest oryginalny, bo to jest właśnie korzeń palisandru, dlatego.
Nie, po prostu zrobię zdjęcie choinki za chwilę, wiesz?
Jeszcze 17 minut.
Stań tutaj na środku bardzo. O, no. No, patrzę się tu. Zosia, 3, 4. Zosia, do mnie. Uśmiech. Idziesz do niej czy nie?
Pierogi. Robi to są dokładnie, został właśnie wypełnione tą suszoną kapustą tutaj czy pomaw żarnik, zawiera słój tak smaki małe inspirowane są kulturą arabską, a także hipisowskie torebki, ciepłe, przytulne szale i poncza. To będzie specjalnie dla Państwa stworzone. Będziemy na pewno oryginalne i koleżanka na pewno tego samego na sobie mieć nie będzie. Szanowni Państwo, w tym roku jest prawie 90 namiotów, tych stoisk jest naprawdę, które są oczywiście autorstwa tutaj i niepowtarzalnie wyprodukowane, a zatem oryginalna biżuteria, której 73 i Juve Art pani Danuty Filiszczyk-Smak, też z Krakowa, tutaj trzy słupy, a więc pan Tomasz Popielnik odwzoruje dekoracje, obrazy na deskach, na blaszach.
Może tam coś schować w ogóle.
I również te przepiękne grzybki szydełkowe, które można na choince powiesić. A zatem bardzo serdecznie No jeżeli jakaś pani chce mieć zimową opaskę na włosy, związać ten włosy zimową opaską, to też jest tutaj. Muszę się zmienić nastrój, byliśmy tacy eleganccy. No i zostawiliśmy Krakowowi rynek główny i mały rynek, a my mamy teraz rynek podgórski i Plac Bohaterów Getta. Podgórze było samodzielnym miastem, to rynek podgórski nazywał się rynkiem głównym. A pyszne rzeczy są i zdrowotne. Czy Państwo dają spróbować? Dają spróbować. A więc proszę Państwa, nie kupujemy w ciemno, przychodzimy, próbujemy, a później kupujemy. A tuż obok, proszę Państwa, w namiocie 70 mamy produkty z czarnej maliny i z biorokitnika pani Barbara Rusinis. Czy ktoś się bał duchów podgórskich?
Nie, ponieważ byli sami dorośli.
Oswojone to są duchy, prawda? To nie są straszne duchy.
Oswojone, ale czasem bywają
To będzie panią Agnieszką Imiołek, która razem z dziećmi będzie robiła świąteczne zakładki do książek. O 16 i 17 pan Łukasz Wicie. Później o 14 z pracownią Iskry wykonać będzie można sole do kąpieli, a o 15 przy parafii Świętego Józefa. A o 17:30 dzisiaj Czernecką, która o tajemnicach podgórskich tajemnic nam dzisiaj opowie. A ja zapraszam Państwa również na koncerty. Przypominam, że te koncerty są bezpłatne. Dzisiaj o godzinie 16 koncert zespołu Le Souvenir. To jest zespół, który później talentów. Jutro to długie spacery, ale na pewno Państwo bardzo dużo rzeczy się dowiedzą o historii Podgórza. Tajemnice podgórskich tajemnic, kamienic, przepraszam, tajemnice podgórskich. Namiot numer 1 wyruszy kolejny spacer z przewodnikiem. Wyjątkowa okazja, proszę Państwa, aby pójść na spacer z osobą, która zna Podgórze, zna historię, legendy związane z Podgórzem. O godzinie przez chwileczkę przestanę przedstawiać naszych wystawców, bo sprawy organizacyjne. Mamy namiot warsztatowy, on jest w tej chwileczce pusty, ale proszę się nie dziwić, bo następne warsztaty zaczną się o równej godzinie, a warsztaty naturalnymi.
Za to, że dzielnie nam trzyma kolejkę, tak?
Tworzyła całe kolekcje
Lollipop calling kitchen kawali.
nie to jak charakterem. Wyrobami domowymi. Tworzył one właśnie wesołe, kolorowe i We will go together because they are also finished. Stanowisko przedstawia
No,
No I don't know. Maybe she's Do oglądania biżuterii, która tworzona jest z połączenia drewna i żywicy epoksydowej. A w namiocie 61 Ela Vanella, pani Elżbiety Dudek. Jak sprzedająca artystka zachwala, asortyment ma lekko firmowy. Posiada bowiem skrzydła, kamienice, motanki, nie wiem, czy Państwo wiedzą, to takie tradycyjne słowiańskie lalki, soki z rokitnika i owoce. A także wino grzane, proszę Państwa, numer 59 namiotu owocowo zakręceni pani Anety Sabat. Bardziej kosmetycznego, co będzie pieska, a także pomadki i maści owocowe puree w formie rureczek. Oprócz tego w owocowo zakręceni w namiocie 59 znajdą Państwo pasty z suszonych owoców, miodu dolnego i kwiaty ceramiczne. Te wszystkie piękne kwiatowe ozdoby, a także ceramikę użytkową znajdziecie Państwo w namiocie numer 58. I znowu smaczki, tym razem namiot 59, owocowo zakręceni pani A. Kolejny namiot pięknego Państwa ceramikę to namiot numer 58 i tam wystawia się firma Ceramika Brudżykowska. To namiot numer 57, pracownia krawiecka, artystyczna pani Teresa. Numer 56, dekoracje, między innymi baraniki pojedyncze i w kompletach, ozdabiane techniką decoupage i świąteczne przedmioty. Też obok w namiocie 55 obrazy ręcznie malowane na drewnie, ptaki, anioły, kwiaty, maskotki robione, gdzie działa manufaktura kosmetyków na Oliksie Łąka pani Oliwii. Powiedzieć, nawet nie wiedziałam, że mamy dwie firmy japońskie.
Poszło, dziękuję.
Jedna produkuje, druga koraliki, ale one się między sobą różnią.
20 zł. Masz go? Mamy, dobra, dziękujemy.
Jedne to koraliki Toho, a drugie Miyuki.
Powiązane z poplątami. No to się już możemy domyślać, że będą to ozdoby ze sznurka. Zaprasza tam pani Bożena Magiera z Chorzowa. Anioły na różne okazje, lampiony, półki, łapacze snów, świetliki, sowy. Piotr Biela-Gazda. Proponuje on biżuterię ze starych zegarków. Zegarki, które się już nie nadają do naprawy, ale które mają piękny mechanizm. Ten mechanizm jest tak cudny, że można z niego wyprodukować biżuterię. Pan Piotr Biela-Gazda zafascynowany jest stylistyką, która nawiązuje do epoki wiktoriańskiej, epoki, kiedy jeździły parowe pociągi i to właśnie stało się inspiracją do wykonania wielu, wielu sztuk biżuterii. Oczywiście wszystko niepowtarzalne, akcesoria, które pasują do różnego stylu, w stylu retro. Zapraszamy serdecznie. Stanowisko numer 42. Ceramika artystyczna, użytkowa, a także dekoracje choinkowe, na przykład muchomorki na choinkę, czy też biżuteria porcelanowa ze świątecznymi motywami. To wszystko znajdą Państwo w namiocie numer 43. Ceramika, pracownia ceramiki i porcelany pani Urszuli Stachurskiej z Dębowiec. A więc zapraszamy, bardzo oryginalne, ciekawe ozdoby.
Mamy numer 44. Smart Day pani Magdaleny Wójcik z Rzeszowa oferuje genialną biżuterię, bransoletki, wisiory, wszystko to wykonane z najwyższej jakości materiałów. Ze skóry, z cyny jubilerskiej, ze stali chirurgicznej. Na czym polega wyjątkowość tej oferty? Ano na tym, że można Stopni, firma pana Michała Siwka proponuje Państwu ekologiczne produkty spożywcze, kosmetyki naturalne, wszystko z lawendy lekarskiej. Lawendy, która pochodzi z własnej, certyfikowanej uprawy. A więc Państwo posiadają nie tylko przedsiębiorstwo, które przetwarza tą smakowitości.